Kim byli Neurowie? Legendarne, prasłowiańskie plemię, które według legend miało zdolność przemiany w wilki. Zgodnie z przekazami greckiego historyka Herodota, zamieszkiwali prawdopodobnie obszary między rzeką Bug a Dnieprem w piątym wieku przed naszą erą. Twierdził on również, że jego członkowie raz w roku na kilka dni przemieniali się w wilki, po czym powracali do ludzkiej postaci. Prawdopodobnie opowieść ta wywodzi się z rytuałów inicjacyjnych młodych wojowników, którzy przywdziewali wilcze skóry i zażywali pobudzające mikstury, by wzmocnić się przed walką. Z tego względu Neurów często utożsamia się z obecnym w mitologiach europejskich archetypem wilkołaka. Herodot wspomina też, że Neurowie zmuszeni byli opuścić swoje ziemie z powodu inwazji węży, co najprawdopodobniej stanowi metaforyczne odniesienie do najazdów koczowniczych ludów z południa, takich jak Scytowie czy Sauromaci. W wyniku tych wydarzeń mogli przenieść się na inne tereny, ulec rozproszeniu lub częściowo zasymilować z sąsiednimi ludami.